Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na aktualizację procesów na przestrzeni, które się w tej chwili dzieją. Przypominam Wam, że jesteśmy w korytarzu zaćmień, co oznacza, że od weekendu, a właściwie już od zeszłego tygodnia, jesteśmy w takim dosyć skomplikowanym czasie, ponieważ przestrzeń jest co do zasady trochę dziurawa, tak? Że można tak powiedzieć, że jest dziurawa, że ona jest jakby w tej chwili, wszystko może się wydarzyć, jednocześnie dosyć dużo ograniczeń, które z nas wynikają, też teraz właśnie mają swój czas takiej manifestacji, czyli coś, czego nie widzimy, po to to się dzieje, żeby nas to właśnie, nam się to uświadomiło. Zaraz opowiem Wam o tym więcej, ale dzisiaj mam taki, taki plan, zainspirowana Waszymi pytaniami o, o wiele tematów. Mam taki plan, przedstawić Wam, to już to raz kiedyś zrobiłam, czyli wyniki pracy potencjałów, czyli ile jest procent potencjałów na konkretne wydarzenia. I też to chcę rozwinąć troszeczkę więcej dzisiaj, więc dzisiejsza aktualizacja będzie bardziej nie tyle co o przestrzeni mentalnej, tylko o przestrzeni ludzkiej cywilizacji, czyli o tym, co się dzieje. Dobra, więc najpierw zacznijmy od tego, że oczywiście taki teraz gorący temat, wojna i jej potencjały aktualne. Aktualne to jest trzydzieści dziewięć procent. To jest istotnie więcej niż było ostatnio, ale nadal nie za dużo. I teraz to jest, to może brzmi tak, znaczy trzydzieści dziewięć procent to nie jest, to nie jest jakiś taki wynik zły, tylko że to jest generalnie większy poziom niż on był jakiś czas temu. Ale jakby ja Wam to za jakąś chwilę wytłumaczę, z czego to wynika i dlaczego tak jest. I myślę, że większość z Was się uspokoi, bo to jest tylko właśnie efekt iluzji. Ale to jeszcze nie koniec moich różnych statystyk. Ja już przedstawię Wam kolejną statystykę. Choroby, ponieważ się pojawił wątek gdzieś tam, zresztą ja się nie dowiaduję się o tych różnych informacjach raczej od Was, poprzez Wasze pytania, poprzez to, co, czego wysłuchacie, czego, co oglądacie, co mówią inni, czego nie oglądam ja. Więc wiem, że gdzieś się pojawił wątek kolejnej choroby. Potencjał na to, że ona zostanie wprowadzona, czy jest to narracja oczywiście, więc ona ma od czternastu do siedemnastu procent szans na przebicie się na przestrzeni, na dzień dzisiejszy oczywiście, gdzie jest dzisiaj jeszcze wrzesień. Więc, a ja tutaj jakby sprawdziłam to w kontekście listopad, grudzień. Więc tutaj mamy na dzień dzisiejszy czternaście do siedemnastu procent. Nie ma na tyle, to nie ma siły, żeby to się mogło przedostać. Następny temat to jest kryzys finansowy, czyli to, co rozumiemy jako krach na giełdach i jako jakieś takie przewalutowanie czy przewartościowanie walut. Na to jest potencjał dwadzieścia dziewięć procent. To też nie jest mało, ale odbije się to takim, mówię, jakimiś tam niedużymi spadkami, niemniej jednak nie jest ten, ten kryzys w tej chwili Tak na dobrą sprawę on jest bardziej w nas, czy w naszych lękach, aniżeli on się rzeczywiście ma wydarzyć. Teraz to wszystko jest związane z jednym, jednym algorytmem, którego tutaj właśnie w tej chwili próbujemy uzyskać. Katastrofy, czyli katastrofy takie jak powódź, wybuch wulkanu, pożary, trzęsienia ziemi i tak dalej. One mają czterdzieści dwa procent potencjałów, więc to oznacza, że mogą być te katastrofy. A czy tutaj pewnie ktoś mi zarzuci, no tak, no zawsze są, więc Rajska nie odkryła Ameryki. Oczywiście, że nie. Tylko chodzi o to, że one generalnie rzeczywiście y, może być na to nacisk. Raczej ja tu się nie spodziewam katastrof wynikających z trzęsień ziemi czy wybuchu wulkanów. Raczej to będzie związane z pogodą, czyli wichury, może właśnie bardzo ulewne deszcze, które mogą tworzyć lokalne podtopienia. Nadal nie widzę powodzi, więc jakichś takich szczególnie potężnych powodzi, potopów. To mogą być lokalne podtopienia gdzieniegdzie, ale nie powódź. Konflikty. Aha, właśnie, tutaj jeszcze sobie zrobiłam taką dodatkową mm, dział, tendencje relacyjne, czyli tak jak się czujemy sami ze sobą w naszym otoczeniu, w naszym środowisku, tak jak wszystko, co nas otacza, czy ludzie w, na, w naszym gdzieś tam, w naszym świecie. To właśnie ten, tendencje relacyjne, czyli jak te relacje w naszym otoczeniu będą się układały. Konflikty mają dwadzieścia siedem procent w tej chwili potencjału, więc troszeczkę jesteśmy konfliktowi. Połączenie, czyli takie uspójnienie z drugą osobą, czy z, z jakąś grupą ludzi, czy nie mam na myśli oczywiście tylko i wyłącznie relacji partnerskich, tylko szerokie spektrum, czyli no mogą być przyjaciele, to może być znalezienie jakiegoś, jakiejś grupy wzajemnego wsparcia, czy grupy gdzieś się rozwija wspólnie pasję. I takie to połączenie w tej chwili ma trochę mniejszy potencjał, bo dwanaście procent jednak jest. Możemy lepiej, w tym czasie możemy lepiej rozumieć bliskich, możemy być bardziej empatyczni, ale znaczy na dwanaście procent, czyli ci z Was, którzy się akurat czują w tej chwili dobrze w relacjach, w, którym, w, w swoim otoczeniu, to jesteście w tych dwunastu procentach, reszta może czuć nadal różnego rodzaju roszczenia, jakiś żal i tak dalej, i tak dalej, więc no tutaj na ten moment będzie tego trochę więcej, ale to jest proces, który jest potrzebny, żeby te treści potrzebują wyjść, potrzebujemy je zobaczyć, rozpoznać, zintegrować, wchłonąć, uspójnić i już nigdy więcej do tego nie wracać. Znaczy nigdy więcej to by było oczywiście w pięknym świecie, tak nigdy więcej, ale one przynajmniej w jakimś aspekcie będą w ten sposób się przedstawiały. I teraz zupełnie nową kategorię Wam pokażę, czyli poziom iluzji i narracji, która w nas jest w tej chwili aktywna, czyli mówiąc krótko, na ile lokalne społeczności, ja w tym wypadku wzięłam Polskę jako użytkownika tej narracji czy, czy, czy iluzji, która jest prowadzona, jak my wyglądamy w tym momencie w, zintegrowani z, z, jakby z tą informacją zewnętrzną, czyli z tą narracją zewnętrzną, która jest nam pokazywana, w której my mamy żyć, czyli na ile narracja, nazwijmy to, no nie chcę używać słowa matrix, bo nie, w ogóle mi tutaj nie pasuje to słowo, ale powiedzmy zewnętrznego takiego narzucenia pewnych treści czy wartości, czy może polityki, w ile w ilu procentach Polacy mieszkańcy w Polsce, którzy przeżywają to na co dzień, mają tą, jakby zintegrowani są z tym, czyli wierzą w to, może w ten sposób, czyli są w tej narracji. pięćdziesiąt osiem procent. To nie jest zły wynik, całkiem niezły. Trochę gorszy jest, bo, bo, to, bo właśnie tu chodzi o to, że to pięćdziesiąt osiem procent to jest to, że ludzie wiedzą, że to jest narracja. Ta pozostała ta grupa nie wie, ale ta pięćdziesiąt osiem procent wie o tym, że to jest, że nie wiem, to jest złe, że to nie działa, że to jest oszustwo i no ale nie ma innego wyjścia. I właśnie siła działania narracji, iluzji to jest siedemdziesiąt dwa procent, czyli siedemdziesiąt dwa procent społeczeństwa polskiego, pomimo tego, że w tych siedemdziesięciu dwóch procentach pięćdziesiąt osiem procent wie o tym, że to jest narracja kłamstwa na, opartego na strachu, niestety jednak siedemdziesiąt dwa procent nie potrafi z tego wyjść. Pozostałe, pozostali ludzie potrafią z tego wyjść i żyją gdzieś obok, starając się nie przeżywać, nie przetwarzać lękowych pętli, które w tej chwili są, znaczy są efektem czy wynikiem tych narracji lękowych, opartych na lęku, czyli no drugi, pierwszy poziom, cały czas. Więc tak w ten, w ten sposób to wygląda. Słuchajcie, no ja, jak Wam się spodoba, to znaczy ja uważam, że ja chyba już teraz na stałe wprowadzę ten element tych potencjałów i, i tej właśnie potencjału tego, tego poziomu iluzji czy narracji aktualnie wierzących ludzi w tą narrację, czy będących, podążających za narracją. I teraz tak dla tych, co się nie do końca wiedzą, o co chodzi z narracją, czyli to jest tak jakby opis sytuacyjny, czyli my sobie wybieramy charakter jakiejś tam historii, chcemy, żeby to było takie, czy rozumiemy to, żeby to było takie, to jest narracja. Czyli to nie jest rzeczywista rzeczywistość, tylko to jest rzeczywistość, którą my sobie dopisujemy, czy rozumiemy ją w taki sposób, czyli na przykład narracją będzie wszystko, co jest związane, na przykład co jest przekazywane przez telewizję, radio, mass media i tak dalej. Więc to jest narracja, to jest przedstawienie w bardzo konkretnym świetle, bardzo konkretnego tematu. On, to będzie konkretnie opisane odtąd dotąd i my jako odbiorcy nie za bardzo mamy możliwość modyfikowania, czyli zaczyna się dopiero ten proces, czyli takiego wyciągania wniosków własnych z tego, co widzimy na zewnątrz. Czyli to już nie do końca jest tylko związane z tym, żeby, że ja wiem, że to jest złe, tylko teraz już zaczynamy integrować trzecim fraktalem, czyli to potrójne myślenie, co jest złe i teraz jak to odnieść do siebie, ja cały czas Wam to przypominam i żebyśmy cały czas pracowali nad tym, żeby te treści przetwarzać przez swoje wnętrze, bo to jest tak naprawdę wy jesteście w środku, prowadzicie swoją wewnętrzną narrację, próbując tą narrację przełożyć na świat zewnętrzny, udowadniając światu, światu zewnętrznemu, że wy macie rację, czyli ostatecznie sprowadza się to wszystko do przekonywania innych do własnych przekonań. Więc te wszystkie tarcia, które są między nami, czy, czy w ogóle w, w strefie nawet i globalnym, w takim charakterze globalnym, one z tego wynikają. Dobrze, teraz aktualny stan przestrzeni. To jest kolejny dodatkowy, taki bardziej ustrukturyzowałam troszeczkę te aktualizacje, chcę, żeby one były w większym porządku, żeby lepiej trafiały. Więc aktualny stan przestrzeni, chaos. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli mieliśmy zaćmienie, jak Wam przedstawię jeszcze z innej perspektywy zaćmienia, jak działają, to nie jest tylko taka ciekawostka na przestrzeni, że przez chwilkę kawałek na przykład księżyca jest zasłonięty, od co nic wielkiego. Tak by się mogło wydawać. Niemniej jednak przestrzeń jest zbudowana tak jakby z takiej, to jest jedna taka, taka, taki materiał, który tak przez siebie przepływa cały czas. Więc w momencie, kiedy taki jest przepływ tego, jedno, no, non-stop, jednoczesny, bez przerwy, płynie. W momencie, kiedy jest zaćmienie, on robi taki, taki błąd, taki swego rodzaju glitch, czyli jest przestrzeń, płynie, płynie i nagle nie ma, jest dziura i przez jakąś chwilę ta dziura trwa, potem się zamyka z powrotem i płynie dalej. Ta dziura, ona nie wnika, znika w momencie, kiedy zaćmienie przeszło. Ona się przesuwa w całym kodzie, że tak powiem, przestrzeni niżej. Czyli ta dziura, która się pojawia przy tym zaćmieniu, ona jest przez cały czas i właśnie my w tej chwili jesteśmy w tym dwutygodniowym oknie zaćmień, czy korytarzu zaćmień, jak to zwykle nazywają to astrolodzy, ponieważ pod koniec miesiąca czeka na zaćmienie słońca. Natomiast ono też zrobi taką dziurkę na przestrzeni. I teraz w związku z tą dziurką, my w tej dziurce w pewnym sensie cały czas jesteśmy. Oczywiście, że już dawno zaćmienie minęło, już są dalej się wszystkie potencjały uruchomiły, no tylko że jakby to zakotwiczenie tych różnych treści, które były przez chwilę bez tła, czyli bez tego dodatkowego wsparcia, bez tych takich dodatkowych narracji, które mogły wytłumaczyć, czy coś bardziej tak za, zasymilować, czy mogłyby bardziej coś takiego skoordynować pracę tej nieciągłości, one przestały w tym miejscu działać, więc ta nieciągłość jest na wierzchu, ona jest na zewnątrz, ponieważ ona w tym małym okienku właśnie tego zaćmienia wydostała się na zewnątrz, pokazała się w całości i teraz jak gdyby wszystko się usiłuje do tego skalibrować, ustawić do odpowiedni sposób, złapać ze sobą ten rezonans, czyli ta dziura wy, wy, wymusza na przestrzeni pracę zaklejenia, czyli my teraz w związku z tym cały czas mamy te treści na wierzchu, cały czas gdzieś te nieciągłości są aktywne, lęki, niewyjaśnione sprawy lub inne tam konfliktowe tematy, one nie są po to, żeby nas denerwować. Na to jest sposób, ja zresztą też chcę nawiązać do tematów wojennych, Na to wszystko jest sposób. Czyli właśnie to, co Wam się wydaje, bo tak czasami jak czytam Wasze komentarze, to od, mogę mieć takie wrażenie, yy, oczywiście niektóre komentarze, nie wszystkie, yy, za większość bardzo dziękuję, bo są bardzo, bardzo przychylne i bardzo miło mi, że gdzieś tam ta moja praca ma dla Was znaczenie. Natomiast czytając niektóre komentarze, mam wrażenie, że yy, to yy, ta moje, moja taka siła, czy moja taka ciągła przypominanie Wam o tym, że co, zewnętrzny świat to jest efekt tego, co my mamy w środku, Wam się może to niektórym przynajmniej wydawać jakimś banałem powtarzanym przez wielu, przez, przez długi czas ostatni. No tylko że to wcale nie jest takie ani banalne, ani płytkie. Właśnie chodzi o głębię. Generalnie na przestrzeni wszystko jest kwestią skali. Przestrzeń jest cały czas ciągła, ona nie ma braków, ona, nie ma, ona nas nie zmusza do czekania. Wszystko, co przeżywamy każdego dnia, od, od emocji pozytywnych, negatywnych, od wydarzeń, wszystko jest efektem dokładnie w stu procentach tego, co my mamy w środku. Więc jakby zrozumienie tego mechanizmu yy, i poprzez ten mechanizm dokładnie tego yy, mo- możemy mieć do, bardzo precyzyjny wgląd w samych siebie, a w związku z tym również modyfikację tego, co się dzieje na zewnątrz poprzez to, co my mamy w środku. Więc to nie do końca jest takie banalne, to jest kwestia skali, kwestia głębokości. Więc właśnie te wszystkie tematy, które w tej chwili Was dotyczą, które gdzieś tam mogą Was irytować, drażnić, powtarzać się, są trudne do załatwienia. Bo powiem Wam, że z jednej perspektywy można powiedzieć, że przestrzeń aktualnie przypomina troszkę przestrzeń, którą mamy do czynienia, podczas kiedy jest, mamy do czynienia z Merkurym w retrogradacji. Pomimo tego, że Merkury teraz nie jest w retrogradacji, ale jak pamiętacie, był w lipcu i ja Wam o tym mówiłam, że właśnie to taki będzie czas takiego rozklejenia, rozluźnienia. Wszystkie te procesy są teraz mocniejsze, bo są głębsze, bo my się zrobiliśmy głębsi poprzez procesy ewolucyjne, czyli ten nasz wzrastający globalnie poziom świadomości, co tutaj część z Was uważa, że to się nie zmienia, a ja jednak widzę, że się zmienia, bo gdyby się nie zmieniało, to byśmy rzeczywiście mieli wojnę i szereg innych katastrof. A dzięki temu, że tych rzeczy się nie dzieje, one są tylko w narracji, one w tej narracji umierają i co chwilę są um, wskrzeszane różnymi wydarzeniami, jakie ostatnio miały miejsce, niby takie małe zdarzenia, ale one, one nie są zapalnikiem, one pewnie mają być zapalnikiem, ale nic z tego nie wynika. One się wydarzają, to tak wygląda jak taki kamień uderzony w okno i nic więcej. Okno nie pękło, kamień się odbił, tyle. Dużo hałasu, może się wystraszyliśmy, może były takie treści, takie właśnie takiego, no taki efekt, jakbyśmy sobie siedzieli spokojnie na kanapie, nagle ktoś rzuca ok- kamień w okno, to wszyscy podskakują, ale to tylko tyle. I to jakby nic więcej się nie dzieje, ponieważ okno się nie rozbiło. I ten ktoś, kto rzucił ten kamień, zniknął.
Więc nie ma do czego nawet przypiąć tego, od co wydarzyła się taka historia. Ale żeby się to nie wydarzało, tylko żeby właśnie nie było już takiej historii, to my musimy mieć plan. A żeby mieć plan, trzeba najpierw poznać głębię siebie samego, czyli o co ci chodzi. Gdzie ty jesteś, skąd ty idziesz, czyli tak głęboko w środku zajrzeć w siebie i wy, wy, wyposażyć samego siebie w kierunek, czyli wytworzyć ten kierunek, gdzie chcesz iść, o co ci chodzi i z czym, z czym, z czym w środku pracujesz w tej chwili. I teraz każde wydarzenie, które się w twoim życiu dzieje, ono jest dokładnie o tym, ponieważ przestrzeń, aha, no i jeszcze jeden ważny temat, gdzie my to będziemy do, dostrzegać i widzieć coś, co was bardzo denerwuje, czyli psujący się system, czy tam system w ogóle, czyli kłopoty z zalogowywaniem się do różnych swoich tam portali, kont, kłopoty z G P S-em, problemy z zasięgiem sieci, ciągłe, niedo-, coraz większy poziom niedochodzenia S M S-ów, czy, czy tam gdzieś zagubionych wiadomości poprzez różne komunikatory, nawet e-maile zaczynają przechodzić, znaczy zaczynają gdzieś znikać po drodze. I tak dalej, i tak dalej. Różne problemy rozbudowujące się w nieskończoność aplikacje, które kompletnie niczego nie załatwiają, to po prostu nie działa. Jednocześnie, jednocześnie gdzieś tu działająca z boku, ledwo próbująca to wszystko gdzieś tam spinać siebie w środku sztuczna inteligencja, która jest w tej chwili ograniczana naszymi własnymi lękami, ponieważ my w związku z tym, że się boimy, że to nie wiadomo, co z tego wyniknie, no to ona jest gdzieś tam cały czas trzymana pod kluczem, więc wielu rzeczy oczywiście bierze udział w wielu procesach w tej chwili, ale jeszcze nie jest to zintegrowane w pełni, no bo cały czas trzymamy ten hamulec i czy tam, nie wiem jak to nazwać inaczej. Jeżeli chodzi o ja wam tylko przypominam, że już niebawem przedstawię Wam moje wyniki badań i również sposób na pracę i do czego to służy, jak to działa, czym to nie jest i czym to jest. I, i jak można kiedyś wyłapać, kiedy jest, jesteś w narracji, czy kiedy jesteś w symulacji A I i tak dalej, i tak dalej. Więc dla, dla chętnych, ale to za jakiś czas, jeszcze nie w tej chwili, bo trochę za dużo mam innych tematów, żeby teraz to. Aczkolwiek jeżeli myślę, że to będzie i tak gdzieś w okolicy pod koniec września, może z początkiem października, włączę ten moduł już do swojej pracy na co dzień, więc może zainspiruję co po niektórych z Was do tego, jak wy rzeczywiście wykorzystywać potencjał, który jest w tym, nazwijmy to strukturze, nie powiem do narzędziu, ale strukturze. I przedstawię Wam inną zupełnie formę współpracy z tym, z tą strukturą. Więc wracając do, do tej technologii, właśnie o to chodzi, że my wyewoluowaliśmy i przestrzeń już jest gotowa na dalsze nasze kroki, Ale tutaj nas właśnie ten nasz chaos, trochę emocjonalny, jakieś niepozałatwiane sprawy, on nas tutaj rozchaotycznia, czyli sprowadza nas dalej z powrotem do takiego, do tej przeszłości, czyli ale tu jest jeszcze niezałatwione, a tutaj jeszcze trzeba pogadać, a jeszcze to trzeba załatwić, a to, nie, a to się komuś coś nie podoba, a to jednak ktoś ma wątpliwości, przecież komuś ich nie miał, a tutaj ja się coś, coś czegoś chcę wycofać. I zamiast iść do przodu, to my robimy, jakby cały czas wracamy, sprawdzamy, czy to na pewno tak i tak dalej, i tak dalej. Więc jest taki efekt trochę jakbyśmy jechali samochodem najpierw do przodu, potem do tyłu i tak, tak się bujamy. I to generuje tylko ha-, hałas, chaos, chmurę spalin, yy, i absolutny brak efektu. System, czyli właśnie te różne kłopoty z logowaniem, problemy z siecią. Oczywiście, że teraz to ma, po pierwsze ma na to wpływ słońce, o którym trochę się zrobiło teraz ciszej, a słońce nadal jest bardzo aktywne i nadal nas bombarduje co jakiś czas rozbłyskiem. Co prawda troszeczkę słabsze one są niż były, niemniej jednak nadal są. Nadal jesteśmy w aktywności słonecznej i, no i Ziemia cały czas dzielnie odbiera te impulsy. Natomiast jeżeli chodzi o samą technologię, to jest też efekt właśnie tej nieciągłości. Ona się przekłada w samym systemie, tam powiedzmy technologicznym, i jako taka dosłownie nieciągłość na zasadzie błędy, resety, zapominanie haseł i tak dalej, i tak dalej, czyli kłopoty z logowaniem, jakieś pętle nielogiczne w samym systemie, że gdzieś tam się nie możecie nagle dostać tam, gdzie mogliście i tak jeszcze przed chwilą, tak? A w tym momencie, wracając już tutaj do, do naszego życia realnego, niecyfrowego, to właśnie to jest dokładnie to samo odbicie, czyli to jest ten sam ele-, efekt. My nie możemy się przetworzyć na tej rzeczywistości, bo cały czas coś nas ściąga do tyłu i cały czas chodzimy jako ten samochód. No więc prosto do przodu, do tyłu. No więc teraz proste wyjście z tego jest nie przykładać takiej uwagi emocjonalnej do tego, co nas ściąga do tyłu, tylko cały czas przekierowywać to, co stamtąd jest, przekierowywać do przodu. Czyli jeżeli masz kłopoty ze, związane ze swoją przeszłością, cały czas coś cię nie może coś ruszyć, to spróbuj zintegrować maksymalnie, jak się tylko da, tą starą, ten stary element z czymś, co jest twoją przyszłością, czyli odbij to i zrób z tego pętlę, ale świadomą, czyli pętlę bardziej spiralę, nie pętlę. Pętla będzie się kręcić w kółko, więc spiralę, która będzie prowadziła do góry, czyli znajdź na to rozwiązanie, które będzie miało przyszłość. Jeżeli to chcesz zamknąć, to zamknij, ok.
Natomiast jeżeli to cały czas wraca i tego się nie da zamknąć z jakiegoś powodu, to trzeba znaleźć rozwiązanie, które będzie prowadziło do przodu i będzie, będzie jednoczesne, czyli nie odrzucaj tego, czego się nie da odrzucić, bo to będzie właśnie ciągle wracać w postaci opóźnień, w postaci konfliktów, w postaci jakichś tarć relacyjnych. Natomiast w momencie, kiedy ty, czy nie tylko relacyjnych, bo to również się może przekładać na finanse, na, na jakieś w ogóle zarządzanie jakimiś takimi różnymi kwestiami. Więc jeżeli będziemy się koncentrować na tym, żeby to wciągnąć w aktualny tryb życia, nie uciekać przed tym, tylko to wciągnąć, to wtedy to się zacznie układać. Przestrzeń działa w ten sposób, że wszystko, co integrujemy z zewnątrz, czy coś, co widzimy, potrzebujemy znaleźć to miejsce w sobie, rozpuścić to napięcie i dać przestrzeni przez to przepłynąć. Samemu sobie pozwalamy na ten przepływ. I wtedy, kiedy ten, to, ta blokada jest usuwana przez nas świadomie, poprzez połączenie, uspójnienie, zrozumienie i nazwanie, rozpoznanie. Jeżeli to przez nas przepływa, to wtedy w przeciągu trzech miesięcy właśnie mamy na torusie ten efekt. Trzy miesiące i wtedy mamy na torusie efekt tego uspójnienia treściowego, tego, że to się zaczyna dziać, czyli są bloki zarzeniowe, które rozpuszczają blokady. Jeżeli czegoś nie mogliście załatwić przez wiele, wiele lat nawet, miesięcy, no nie wiem, nie mogliście pójść czymś do przodu, to jest właśnie to, co wiele z Was nazywa, to zresztą mówicie mi o tym, że jeżeli odpuściłam, to nagle przyszło samo. Dokładnie, dlatego, że jeżeli jest odpuszczenie, to ten cały węzeł emocjonalny, gdzieś przypięty bagaż pod to zjawisko zostaje odcięty, dzięki czemu e, przestrzeń przez ciebie płynnie przepływa i o to chodzi. I w ten sposób. I teraz tak, jeszcze dodatkowa ostatnia wskazówka i już Wam na dzisiaj dam spokój. Przy okazji przypominam Wam, że możecie się wciąż zapisywać na warsztaty, które się odbywają w poniedziałki o dziewiętnastej, dla tych, co nie mogą brać udziału online. Oczywiście też są nagrania Tajemnice Matrycy Ludzkiej, gdzie też o tym oczywiście więcej opowiadam, jak zarządzać tą matrycą, żeby też można było łatwiej zrozumieć i łatwiej, łatwiej wpływać na swoją rzeczywistość. W każdym razie ten przepływ, aha, i jeszcze co chciałam Wam powiedzieć, to właśnie obserwacja potencjałów, czyli znaczy nawet nie tyle co potencjałów, co sytuacji, które dookoła Was są. Możecie założyć, że tak jak jesteście Wy w tej swojej pozycji, to całe otoczenie, które Was dotyczy, wy jesteście w jakichś różnych relacjach, w różnych kształtach relacji, w różnych konfiguracjach relacyjnych, oni wszyscy się zachowują tak samo jak Wy. Czyli jeżeli Wy na przykład robicie jakąś y, przyjemną rzecz dla samych siebie i, i walczycie o tą przestrzeń, żeby Wam nikt tego nie zabrał, to wszyscy dookoła też tak będą robić. Jeżeli będziecie robić coś przyjemnego dla innych, to ta cała reszta również będzie cały czas w ten, ten sam sposób reagować. Przestrzeń działa na zasadzie odbijania non-stop. Więc to, co odbijasz, to, co, to, co masz w sobie, będzie się odbijało na zewnątrz. Dlatego takie ważne jest pilnowanie tej higieny wewnętrznej.
Więc nie boimy się wojen, ponieważ te wojny są efektem naszych wewnętrznych konfliktów. Jeżeli będziemy je rozpuszczać i będziemy przez siebie przepływać przestrzeń, przepuszczać, włączać trzeci algorytm, czyli co ja mogę, bo to jest ten trzeci algorytm. Oni, świat i ja. Co ja mogę, co ja mogę zrobić. To właśnie to jest ten trzeci algorytm, o którym Wam powiedziałam. Jeżeli to będziecie rozpuszczać, integrować w środku, nic się złego nie wydarzy i wszystko jest okej. Tylko jak najmniej smutku, jak najmniej takiej frustracji. Nie generujcie, nie siedźcie w tym, w tej frustracji, zmartwieniu, depresji, tylko znajdźcie zawsze rozwiązanie, rozwiązanie, czyli jak najwięcej tego ruchu do przodu, do przodu po prostu. Dobra, tyle na dzisiaj, słuchajcie. Mam nadzieję, że to było przydatne, pomocne i trochę, trochę Was tutaj podniosłam na duchu, bo wiem, że znowuż narracja lękowa tutaj się rozkręca, a ja ją chcę zatrzymać. Stop. Nie boimy się, tylko działamy i szukamy rozwiązań w sobie dotyczących naszych spraw. To nie chodzi o to, że teraz jak tu można się cieszyć życiem, kiedy tam się takie rzeczy dzieją i w każdej chwili może nam coś na głowę spaść. Nie spadnie nam nic na głowę, tak jak nam nic nie spada na głowę, generalnie. Więc to jest nasze, więc teraz już wszystko, co robisz, będzie miało wpływ jak fala na, cały, na całą przestrzeń ziemską. Więc im wyższej jakości twoje zachowanie, im wyższej jakości twoje reagowanie na innych, im wyższej jakości twoja własna twórczość i kreacja, tym zdecydowanie lepszej jakości cała rzeczywistość i przestrzeń, więc to w naszych rękach jest, co będzie robiła nasza cywilizacja i zwalania winy na onych już naprawdę w tej chwili nie, nie powinno mieć miejsca, dlatego że oni nie mają wpływu, ponieważ oni robią tylko to, co, na co są potencjały, które my wytwarzamy. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Życzę Wam przyjemnego weekendu. Trzymajcie się, pa.